Cześć, witajcie. Słuchajcie, pamiętacie, że zamieściłem taki materiał o tym, że zmarł w Kaprijach mój stary przyjaciel Čedo Jovčić, który był tutaj dowódcą portu, obsługiwał Rivę, ale mało kto wie, że również był świetnym oliwiarzem. Miał własne drzewo oliwne i produkował znakomitą oliwę. I słuchajcie, jeżeli wielu żeglarzy nie tylko z Polski kupowało od niego oliwę, ja również. Informacja jest taka, że jeżeli ktoś chciałby kupić oliwę znakomitą, to ta oliwa jest. Chciałbym pomóc rodzinie Čedo ją sprzedać. Informacja jest taka, że sprzedają w tej chwili Katę, Katę, która ma restaurację. O, tam, tam, tam i pójdziecie, pójdziecie tą uliczką. Jeszcze raz pokażę port. Pokażę port. Tutaj stoimy. Tu jest, tu jest market. Tam jest Neptun, a żeby trafić do Kate, idziecie tą uliczką. E, oliwa kosztuje dwadzieścia euro za litr, jest znakomita. E, gdyby ktoś chciał się z Kate kontaktować telefonicznie, to uwaga, tu mamy telefon do Kate. Plus trzy osiem pięć dziewięć jeden pięć siedem cztery pięć trzy pięć cztery lub trzy osiem pięć dwadzieścia dwa czterdzieści cztery dziewięć dziewięćset osiemnaście. Jeszcze jest mapa, gdzie jest Kate, w porównaniu do tych naszych pirsów. E, kochani, namawiam, bo naprawdę oliwa jest przednia. Ja sam biorę parę litrów e, do Polski zawsze i tyle. E, jeżeli ktoś, jeszcze raz powtarzam, chce kupić doskonałą oliwę, to, to właśnie tutaj.